Od kiedy zmieniłem seksywę na onstage, wszystko wydaje się inaczej proste, a kiedyś nie było mi prosto po drodze, nie wydaje siana na jebaną torbę, Nie będę się zwierzał, lecz nie było dobrze i nie będę gadał, bo twardo mam głowę. Jak piszę te wersy, to czuję, że płonę i tonę, bo tyle myśli mamy na. Powiedz stary, ile razy miałem muzę oddalać, ile razy miałem na bani hałas. Szczerze nie mogę, jak szukam pomocy, to przychodzi sama. Odbijam dno, nie policzę, ile razy odsuwali na bok. Nie policzę godzin, które wyjebałem na flow, wzrok, bo widziałem zło, widziałem to, czego nie widzieli wtedy inni. Co noc, dziś szok, czasami się czuję za to, co robiłem winny. Ludzie dziś patrzą na ilości błędów, patrzą, czy zarabiasz money. Jeszcze niedawno miałem zimne serce, ci sami od zawsze tylko oceniali. Nie musisz wyglądać nigdy więcej pięknie, bo pozory mylą, ważne jakie wnętrze. Stoimy na piętrze, yo, i idzie to nieźle. Od kiedy zmieniłem seksywę na onstage, wszystko wydaje się inaczej proste, a kiedyś nie było mi prosto po drodze, nie wydaje siana na jebaną torbę, Nie będę się zwierzał, lecz nie było dobrze i nie będę gadał, bo twardo mam głowę. Jak piszę te wersy, to czuję, że płonę i tonę, bo tyle myśli mamy. Zmieniłem seksywę na onstage, wszystko wydaje się inaczej proste, a kiedyś nie było mi prosto po drodze, nie wydaje siana na jebaną torbę, Nie będę się zwierzał, lecz nie było dobrze i nie będę gadał, bo twardo mam głowę. Jak piszę te wersy, to czuję, że płonę i tonę, bo tyle myśli mamy na. Powiedz stary, ile razy miałem muzę oddalać, ile razy miałem na bani hałas. Szczerze nie mogę, jak szukam pomocy, to przychodzi sama. Odbijam dno.